Mazowsze, no ma swój zespół. Śląsk też. A Wadowice? A Wadowice będą miały. A to wszystko w większości robota właśnie naszych gości. Od lewej Tomasz Świątek. Kto się interesuje muzyką dętą, orkiestrami dętymi, wie, orkiestra OSP w Kleczy. Pani Anna Kowalska-Wicherek, to Maków Podhalański, a tam wszystko to się dzieje na scenie, to pani Anna ma coś z tym wspólnego. No i pan Andrzej Rolka. No w tym towarzystwie tak trochę bym powiedział osoba podejrzana, bo zbójnik spod Babiej Góry, no a skoro zbójnik, no to z prawem różnie może być. Ale z tego co my wiemy, cała trójka podjęła rękawice, propozycję Urzędu Miejskiego Wadowica zbudowania zespołu pieśni i tańca Wadowice. Czy to był w ogóle pomysł?
Pomysł pana burmistrza Kalińskiego, który podjął taką inicjatywę, że no kiedyś w Wadowicach istniał zespół pieśni i tańca. No i wspomniał o tym, że warto by było może go reaktywować, ponieważ jest ku temu potencjał. No i tak to się zaczęło. Zlecił pracownikom Urzędu Miejskiego, aby poszukać instruktorów. No i tak to się narodziło, stąd tutaj się wzięliśmy razem z Anią.
Właśnie, instruktorów. Pani jest instruktorką już od wielu, wielu lat, prowadzi pani różne zespoły. Tak jak mówiłem, co w Makowie Podhalańskim, no i nie tylko w Makowie Podhalańskim, bo przecież i w Budzowie, w Andrychowie. Jak coś śpiewa, tańczy, to pani ma coś z tym wspólnego.
Staram się. Dokładnie tak. Od 12 lat prowadzę zespół u siebie w Makowie. Moją macierz, zespół, z którego wyrosłam, czyli Babiogórzanie Polana Makowska. Tutaj pan Andrzej przyjechał ze mną. Przyjechał z Makowa za mną do Wadowic. I tak to się stało, że znalazłam się tutaj w Wadowicach, bo przy okazji obchodów majowych ZDZ z Andrychowa, gdzie dyrektorką jest pani Zofia Wanat, wiemy, pasjonatka regionalizmu, folkloru, kultury ludowej, poprosiła mnie, żebym młodzież z ZDZ-u z Andrychowa przyuczyła tańczyć tańców narodowych. Wystąpiliśmy na rynku w Wadowicach i tak się stało, że zostałam zaproszona do współpracy, do stworzenia zespołu tutaj w Wadowicach. Pierwsze spotkanie mieliśmy 13 października, o ile dobrze pamiętam.
Ma to być zespół ludowy, czyli nie regionalny taki, z którego ja się wywodzę, tylko zespół ludowy, <clears throat> ale też no nie byłabym sobą, gdybym nie wprowadziła tutaj pewnych regionalizmów, bo to jest mój konik i w tym się czuję najlepiej. Na pewno będziemy się uczyć wszystkich możliwych tańców narodowych. Wiemy, że mamy ich 5 dzieci, nie wszystkie wiedzą, bo teraz w szkole niestety się tego nie uczymy. Na pewno będą tańce narodowe, ale będzie też region krakowiaków zachodnich i wschodnich. Może zahaczymy też o górali żywieckich, no bo jako góralka z krwi i kości, no też nie byłabym sobą, gdybym tego nie zrobiła. Mamy grupę dzieci, która się nam rozwija, przychodzi tych dzieciaków coraz więcej. Od tego ucha do tego ucha. Dobra? Kolana? Ręce. No i co? Raz, dwa. Dzióbek i dzióbek. Jedna nóżka i druga nóżka. Raz, dwa, nóżka do nóżki. Hop, hop. Dobra, wiemy już jak? To teraz. Hop, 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 hop. Cwałujemy, obijamy nóżką nóżkę. Patrz, hop, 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 hop. I mamy grupę dorosłą. Do grupy dorosłej z Makowa przyjechał za mną jeden ze zbójników spod Babiej Góry. To prawda, pan Andrzej jest zbójnikiem, pełnoprawnym zbójnikiem spod Babiej Góry, ale jest też tancerzem w Babiogórzanach. A żeby było śmieszniej, to pan Andrzej pochodzi z Mucharza. I zaczął przyjeżdżać na próby do Makowa i tak potem zaczął przyjeżdżać tutaj do mnie, do Wadowic. Mamy mały problem, dlatego że powinniśmy się cieszyć, bo w dorosłej grupie mamy 25 osób, ale niestety tylko jednego rodzynka.
To w jaki sposób pan ściągnie tutaj swoich kolegów, przyjaciół?
No próbowałem, namawiam kolegów, którzy są w Bractwie Zbójników, ale którzy uczęszczają do Wadowic, do Domu Kultury, do Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Żeby przyszli normalnie, bo to przecież panie są w takim no, średnim wieku, więc pasowałoby. Myślę, że może by nawet zrobić w ramach uniwersytetu, zrobić kursy tańca, żeby przychodzili tutaj.
No ale jednak z tego co widzę, to brakuje przede wszystkim panów, tak?
Brakuje nam przede wszystkim panów i tak jak tutaj kolega powiedział i koleżanka, mamy nadzieję, że do tych panowie dołączą.
W jakim wieku oni są potrzebni?
No właśnie zapraszamy w każdym wieku, bo jak koleżanka powiedziała, mamy grupę młodszych dzieci i to są dzieci, to tak naprawdę od 7 lat, 6, 7 lat już są, a w grupie z kolei dorosłej mamy osoby też bardzo młode.
No, 6-7 lat tutaj już się przygotowują do zajęć.
Mamy panie, które skończyły studia w Lublinie, które tańczyły też w zespole regionalnym w Lublinie pieśni i tańca, a więc panie z doświadczeniem, czyli osoby w wieku 25-30 lat. No i mamy oczywiście panie, które są w wieku 50, 60 i więcej lat. Więc w każdym wieku panów zapraszamy.
Jak te zajęcia wyglądają? Czy przede wszystkim tam trzeba coś zapłacić, żeby się nauczyć tańczyć, śpiewać?
Nie, absolutnie nie. Zajęcia są bezpłatne. Przyjść może każdy, absolutnie każdy. Tutaj jeszcze wspomnę o wieku. Ja nazywam ten przedział wiekowy 50+, to jest moja starsza młodzież. Żeby nikt się absolutnie nie poczuł urażony. Zapraszamy wszystkich, wszyscy mogą tańczyć, tutaj nie ma absolutnie granic. Zajęcia są bezpłatne, odbywają się w czwartki w szkole podstawowej numer 2 w Wadowicach.
Wadowice.
Dzieciaki spotykają się o godzinie 18, a dorośli spotykają się o 19.
Czy jest jakiś ściśle określony cel tego zespołu? Bo na stronie internetowej Urzędu Miejskiego przeczytałem występy międzynarodowe.
Taki jest ambitny cel pana burmistrza i osób, które myślą o tym, żeby tutaj ten zespół powstał. No i nasz oczywiście też pewnie docelowo, żebyśmy się mogli zaprezentować Wadowice i gminę Wadowice międzynarodowo, ale też uświetnianie wszelkiego rodzaju uroczystości państwowych, uroczystości kościelnych, czy po prostu występy artystyczne w celu krzewienia naszej kultury podbeskidzkiej. Więc przewidujemy, jeżeli nam się to wszystko uda, a na pewno się uda w takim gronie, bo na pewno tak się stanie, że to będzie taka perełka wadowicka i Wadowice z tego zespołu będą rozpoznawalne.
Oczywiście, że się uda. Taniec ludowy i taniec regionalny, w ogóle folklor wraca teraz na salony. Jest bardzo modny, jest bardzo modny wśród młodzieży. Niestety w tych większych miastach tutaj jeszcze do nas to nie dotarło, no ale po to właśnie jesteśmy my, żeby pokazać, że to jest fajne i że to też jest jakaś odskocznia od komputerów, od tabletów, od telefonów komórkowych, od szkoły, od tego całego nawału obowiązków. Po tym czasie, gdzie praktycznie 2 lata byliśmy w domu, nie mogliśmy się spotykać, no to myślę, że fajnie jest od czasu do czasu się spotkać i pośpiewać, bo my też śpiewamy. Ja w Makowie mam swoją grupę śpiewaczą, tutaj też zachęciłam panie do śpiewu i możemy się już zareklamować, że będziemy robili wszystko, żeby wystąpić Już niedługo, bo chcemy zaśpiewać przynajmniej 2-3 kolendy, pokazać, że jesteśmy jeszcze w tym roku, oczywiście, tak, to jest bardzo ważne.
A proszę mi powiedzieć, czy swoje zbójnickie zapędy będzie pan tu również próbował w jakiś sposób przeszmuglować do zespołu?
No, jeżeli będą chętni, zresztą my jeździmy po całym terenie. Mamy akcje charytatywne teraz 20 nawet w Mucharzu dla Oliwierka, występujemy jako zbójnicy. Byliśmy parę razy w terenie gminy Mucharz, no i w okolicy Maków, Sucha, różne imprezy. Nawet mogę się pochwalić, że byliśmy na 50-leciu pana Tomka Hajty.
Może pan uspokoić mieszkańców Kleczy? Nie zamierza pan rezygnować ze swojej funkcji w OSP, w orkiestrze?
Tego pytania się nie spodziewałem. Nie, absolutnie nie, zupełnie nie. Orkiestra jest zawsze na pierwszym miejscu i myślę, że będzie się rozwijać. Właśnie mamy zamiar robić kolejny nabór nowych muzyków. Otrzymaliśmy nowe środki, zakupiliśmy nowe instrumenty, także jak najbardziej się rozwijamy i przygotowujemy do naszego jubileuszu 75-lecia w przyszłym roku. Także absolutnie orkiestra na pierwszym miejscu będzie działać.
Czekamy na to, żeby zespół pieśni i tańca Wadowice rzeczywiście wyruszył nie tylko do Makowa Podhalańskiego, Żywca, Bielska Białej, ale na te tournée międzynarodowe.
Mamy telewizję dzisiaj na zajęciu.
Sami Państwo widzą, mężczyźni tutaj są absolutnie, absolutnie niezbędni. To nie seksmisja, to nie film seksmisja. Tutaj oni muszą, po prostu muszą być. Panowie, zapraszamy.